Przepływ kryptowalut uchodzi za całkowicie anonimowy, co sprzyja przestępcom chcącym za ich pomocą ukryć swoją nielegalną działalność. Kryptowaluty wykorzystywane są więc do prania pieniędzy, ukrywania mienia pochodzącego z przestępstw oraz do finansowania terroryzmu. Jednak wszystkie operacje na kryptowalutach pozostawiają za sobą szereg informacji.
Użytkownicy internetu często myślą, że w internecie można pozostać anonimowym. Anonimowość w internecie wiąże się z tym, że można tam znaleźć dużo narzędzi, które pozwalają zdaniem tych ludzi skutecznie zacierać ślady za sobą. Ale to poczucie bywa pozorne. Każda aktywność, każde, każde działanie w internecie pozostawia zmiany na, na, na urządzeniach, które są w necie do, do internetu podpięte. A na tych urządzeniach pozostają ślady, które są dla nas bardzo cennymi informacjami. Kryptowaluty działają w oparciu o system, który jest zdecentralizowany, ale to wcale nie oznacza, że jest on anonimowy.
Na czym polega mit anonimowości w obrocie kryptowalutami? Jakich przestępstw na rynku kryptowalut dopuszczają się oszuści i jakie stosują socjotechniki? Na co zwrócić uwagę, aby inwestując w kryptowaluty nie zostać ofiarą wyłudzenia? Co zrobić, jeśli podejrzewamy, że mamy do czynienia z próbą oszustwa? Jak najlepiej chronić środki zgromadzone w portfelu kryptowalutowym? Między innymi na te pytania odpowiadają nasi eksperci, oficerowie operacyjni Centralnego Biura Śledczego Policji oraz Jan Ziomek z Urzędu Komisji Nadzoru Finansowego w naszym drugim podcaście o kryptowalutach w ramach policyjnego cyklu rozmów z ekspertami o bezpieczeństwie Wspólnie Bezpieczni. Zachęcamy do słuchania na platformach podcastowych lub bezpośrednio z internetu. Link w opisie filmu.